Dzień dobry! Przybywam dzisiaj na działkę z misją. Z misją uporządkowania tego oto tutaj miejsca, ale także obcięcia malin i zutylizowania ich. Tutaj mam takie trzy grządeczki malin, które trzeba obciąć. No i mam zamiar zrobić tutaj ognisko i zutylizować właśnie te maliny. Ale oprócz tego będę Was prosił jeszcze o zidentyfikowanie tej oto rośliny. Naprawdę nie wiem, co to jest, nie chcę się tego pozbywać. W dalszej części odcinka spróbuję to wykopać i pokażę Wam bliższe szczegóły. Czas popracować. Usunę sobie tutaj ten mój chodniczek, który prowadzi do szklarni, żeby móc przekopać całą tą grządkę, a przede wszystkim zrobić tutaj takie małe mini ognisko, żeby spalić chrust z malin, które zaraz sobie będę przycinał. No i pozostałości muszę po prostu spalić, ponieważ nie mam właściwie tego wszystkiego gdzie dawać. Ok, no to zaczynamy. To są moje trzy malinowe grządki. No i zawsze na przedwiośniu przycinam je sobie bardzo niziutko, a one potem wyrastają i dają nowiutkie owoce, bardzo smaczne zresztą, dlatego bardzo lubię te moje maliny. Kiedyś Wam pokazywałem odcinek o zachwaszczonych malinach, no i przysiągłem sobie, że w tym sezonie będę tego bardzo, bardzo pilnował, żeby oprócz malin nie rosły tutaj jakieś pokrzywy oraz inne zagłuszacze tych właśnie malin. Zrobiłem sobie nielegalne takie mini, malutkie ognisko. Jak widzicie, nie dymi jakoś bardzo mocno, ponieważ ten chrust z malin jest bardzo suchy. No i mam nadzieję, że pięć dziesięć minut i to wszystko się ładnie spali i nikt nie będzie miał pretensji, że zrobiłem sobie takie właśnie mini ognisko na działce.
Paląc to wszystko, pozbywam się niepotrzebnych jakichś tutaj patogenów bytujących na tym właśnie odpadzie zielonym. No i chyba jest to takie najlepsze rozwiązanie, czyli spalenie tego wszystkiego po prostu. Dodatkowo ten popiół, który tutaj pozostanie z ogniska, będzie stanowił takie użyźnienie tej gleby na tej grządce. Mam nadzieję, że to coś pomoże. No jak widzicie, ognisko już właściwie dogorywa. Udało mi się wszystko to spalić. No i będę się musiał zabrać za przekopanie tego wszystkiego. Ale na początku wykopię tą nieznaną mi roślinę, tak abyście mi pomogli w jej identyfikacji. Tak jak mówiłem wcześniej, szkoda mi tego wyrzucić, tym bardziej, że nie wiem, co to jest, dlatego spróbuję to wykopać. Zobaczycie, jakie to ma korzenie. No i co to może być? Bo chyba nie jest to czosnek. Być może ja to kiedyś posadziłem jako czosnek, no ale nie wygląda to na czosnek. Czosnek wiadomo ma ząbki, a tutaj zaraz wam pokażę, że absolutnie to coś nie ma ząbków. Chociaż całkiem, całkiem wygląda nawet jak czosnek, nawet pachnie jak czosnek. Ma taki cebulowy zapach. Korzonki również podobne do czosnku, no ale nie ma tam ząbku. Nie wiem, może to jest jakiś por? Cebula na pewno nie. Chociaż kiedyś również tu posiałem cebulę. No ale nie wiem. Ja naprawdę nie znam się na tych wszystkich yy, warzywach. No i ciężko mi powiedzieć, co to jest. Dlatego, no zobaczcie. Czosnek to nie jest, no bo czosnek ma charakterystyczne ząbki. Tutaj spróbuję urwać jeden lub dwa. Może to jest por? Pomóżcie, proszę. Powiedzcie, co to jest. Tak wygląda pojedyncza sztuka. Jak widać, jest ona taka biało-czerwono, no i na górze ma zielone liście, a korzeń całkiem podobny jak czosnek. No nie wiem, na pewno wśród Was są znawcy, specjaliści, więc bardzo Was poproszę o identyfikacji, o identyfikację tej roślinki i napisanie mi w komentarzu, co to jest.
Wykopałem już sobie wszystkie te zielone, niezidentyfikowane roślinki. Mam je tutaj na trawniku po lewej stronie. No a zajmę się teraz przekopaniem i przygotowaniem tej mojej grządki do, ewentual-, do ewentualnego wysiewu czegoś innego. Także właściwie co sezon w taki sposób przygotowywuję tą grządkę, grządkę przed szklarnią. Z tym, że w tym sezonie postanowiłem zrobić sobie tutaj kilka ognisk. No i jak widzicie, mam tutaj ziemię z domieszką popiołu. Grządka już właściwie jest przekopana. Jak widzicie, natrafiłem tutaj również na fragmenty jakiejś cegły. Powiem Wam, że cegła podobno w ziemi jest, y, nawet wskazana, ponieważ ona trzyma jakby wilgoć. Zresztą tak jak glina. No, moja praca już właściwie dobiegła końca. W taki sposób sobie przekopałem to wszystko. Jak widzicie, zrobiłem tutaj taki rów, w który spróbuję włożyć no to, co wykopałem i to, czego nie jestem pewien, albo właściwie nie wiem, co to jest, a wy mi w tym, mam nadzieję, pomożecie. Zobaczcie, to w takich karpach sobie jest. No a ja rozdzielę te karpy, no i powrzucam tutaj właśnie do tego przygotowanego rowu. Także podejrzewam, że to się znowu rozmnoży i będzie tego jeszcze, jeszcze więcej. Tylko naprawdę nie wiem, co to jest. Z takich cebulowatych warzyw kojarzą mi się jedynie cebula, por, czosnek, no i co jeszcze? Szczypiorek chyba. No ale nie wiem, no ani jedno, ani drugie, ani trzecie, ani czwarte to raczej nie jest. No dobra, posadziłem. No i zobaczymy, jak znowu to wyrośnie. A że wyrośnie, to jestem pewien, ponieważ ja to kiedyś również w taki sposób chyba nawet rozmnożyłem. Myśląc, że to prawdopodobnie czosnek. No, zobaczymy. Ale przynajmniej zrobi mi to taką dekoracyjną tutaj obwódkę dookoła tego miejsca przeznaczone na warzywa właściwie. Bo co ja tu jeszcze prawdopodobnie posieję? Na pewno rzodkiewkę, może właśnie szczypiorek.
Jakieś pomidorki, może jakiegoś słonecznika sobie tutaj posieję, żeby tak ładnie wiejsko wyglądał przed wejściem do szklarni. No i w sumie to wszystko, bo to nie jest jakaś duża grządka. No a może takie cebulowate warzywo będzie odstraszało szkodniki, które prawdopodobnie nie lubią zapachu właśnie takiego intensywnego, czosnkowego czy cebulowatego, tak jak wytwarza właśnie ta nieznana mi roślina. Przy okazji, jak widzicie, zakopując tą roślinę, spulchniam sobie również tutaj ziemię na całej powierzchni tej właśnie grządki przed szklarnią. No i jest to całkiem przyjemna zabawa, ponieważ ta ziemia jest taka miękka. Mimo że zaraz po zimie, to widzicie, że można sobie łopatę swobodnie wbić, no i przekopać tą grządkę. Jestem naprawdę zadowolony z tej grządki, ponieważ wielokrotnie już ją właśnie w taki sposób przekopywałem, nawoziłem, no i ona stała się taka, można powiedzieć, idealna pod uprawę warzyw. O, myślę, że jeszcze sobie tutaj jakąś dynię na przykład posieję albo ogórka. Chociaż muszę jeszcze dokładniej sprawdzić, czy te warzywa będą się wszystkie tolerowały, tak żeby zapewnić im odpowiednie, optymalne stanowisko do rozwoju. No, także właściwie już wszystko ładnie przekopałem. No i pozostaje mi jeszcze tutaj ułożyć z powrotem ten chodniczek, który widzieliście wcześniej, jak go zdejmowałem. No, to tyle roboty właściwie na dzisiaj. Jeszcze tylko ten chodniczek. Chodniczek już założony, grządka przekopana, nawet pograbiona, ponieważ takie większe części ziemi no troszkę brzydko tutaj wyglądały. Także to było zadanie, które wykonałem. Drugie zadanie było takie, żeby poobcinać i zutylizować te wszystkie maliny, co również mi się udało. No i w sumie tyle. Dzięki śliczne za obejrzenie i pamiętajcie, napiszcie, co to za roślina. Cześć!